Witam burmistrza Bełżyc Ireneusza Łuckę, zastępcę burmistrza Ryszarda Biernackiego, sekretarz gminy Joannę Kaznowską, skarbnika gminy Beatę Cyrankiewicz, sołtysów, przybyłych gości. Stwierdzam, że zgodnie z listą obecności w obradach uczestniczy 15 radnych, co zgodnie z listą obecności stanowi kworum pozwalające na podejmowanie prawomocnych decyzji. Może sobie usiądę. Przejdziemy teraz, drodzy Państwo, do punktu drugiego porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie odwołania skarbnik gminy Beaty Cyrankiewicz. Proszę może tutaj o zabranie głosu pana burmistrza.
Panie Przewodniczący, koleżanki, koledzy radni, drodzy mieszkańcy gminy Bełżyce, sołtysi, pracownicy urzędu, witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, zgodnie z obowiązującymi przepisami o samorządzie gminnym w kompetencji Rady Miejskiej na wniosek burmistrza jest powoływanie i odwołanie skarbnika gminy. W związku z powyższym, iż pani skarbnik, pani Beata Cyrankiewicz złożyła prośbę o rozwiązanie umowy o pracę, wnioskuję do Państwa o odwołanie pani skarbnik z dniem dzisiejszym, z dniem 17 stycznia 2020 roku. W związku z powyższym proszę Państwa o podjęcie takiej uchwały. Jak Państwo wiedzą, w kolejnym punkcie będzie powołanie nowego skarbnika, więc za chwileczkę po pierwszym głosowaniu, jeśli będzie pomyślne, to oczywiście przedstawię Państwu szerzej osobę, która będzie panią Beatę zastępować, aczkolwiek jest to osoba dobrze znana, myślę, mieszkańcom, większości radnym, także mam nadzieję, że ta zmiana będzie korzystna dla, znaczy będzie Państwo również zadowoleni z nowego skarbnika, jak i z poprzedniego. Także bardzo proszę na razie o podjęcie tej uchwały, o odwołaniu pani Beaty Cyrankiewicz. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy może pani skarbnik by chciała zabrać głos? To może później. Pan Bednarczyk Andrzej, proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Panowie Burmistrzowie, Szanowni Goście. Ja miałbym takie pytanie do Pani Skarbnik i zarazem chciałbym złożyć też wniosek formalny, bo rozumiemy, jeżeli Pani Skarbnik u nas nie chce pracować, to nie możemy jej powstrzymać. Są jakieś procedury, które nam to uniemożliwią.
Chciałbym wiedzieć, bo stawia to nas w bardzo kłopotliwej sytuacji. Chciałbym znać powód pani decyzji. To jest jedna rzecz. Następna rzecz to komisja rewizyjna, skład kontrolujący. W zawiadomieniu przedstawili wykaz dokumentów, jakie skład kontrolujący będzie oczekiwał. To chciałbym zapytać panią skarbnik, czy te dokumenty są wszystkie przygotowane. I w związku z rozpoczętą kontrolą, a przewidywany termin zakończenia, myślę, że będziemy się to starali zrobić jak najszybciej, ale chcielibyśmy i uważam, że pani skarbnik powinna być w trakcie tej kontroli, bo myślę, że dużo pytań będzie dotyczyła właśnie pewnych działań, które podejmowała pani skarbnik. W związku z tym tutaj myślę, że pani skarbnik odpowie na pytania, a od razu korzystając z głosu chciałbym złożyć formalny wniosek, aby zmienić paragraf numer 1 w projekcie uchwały, który miałby brzmienie: odwołuje się panią Beatę Cyrankiewicz ze stanowiska skarbnika gminy Bełżyce, głównego księgowego budżetu gminy, z dniem 30 stycznia 2020 roku. Dziękuję.
Proszę, pan burmistrz chciał zabrać głos.
Przepraszam, Szanowni Państwo, Panie Przewodniczący. Odniosę się na szybko do wypowiedzi pana radnego. Chciałbym zwrócić uwagę, że nie toczy się żadna kontrola, która dotyczy pani skarbnik. Kontrola dotyczy Urzędu Miejskiego w Bełżycach. Jak wiemy, mamy też osoby, które zastępują panią skarbnik, jest zastępca skarbnika, więc jeżeli jakieś dokumenty komisja będzie oczekiwać, to na pewno je otrzyma. To po pierwsze. Po drugie, z tego co wiem, wnioski formalne dotyczą jakby porządku obrad, zdejmowania punktów, a nie już zapisów konkretnych, które są zawarte w uchwale. Jest to uchwała przygotowana przeze mnie, w związku z powyższym jest w takim brzmieniu Państwu przedstawiona i możecie ją albo odrzucić, albo przyjąć. Natomiast nie możemy poprawiać jakichś tam literek i cyferek w przygotowanej przeze mnie uchwały. W związku z tym proszę Państwa, tutaj uznaję ten wniosek w ogóle za bezzasadny, natomiast jeżeli Państwo radni chcieliby mieć pewność, to oczywiście proszę o odrzucenie tej propozycji pana Andrzeja Bednarczyka i przegłosowanie potem uchwały w tym brzmieniu, jaki Państwu zaproponowałem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Może w związku z tym, że padł ten wniosek pana Andrzeja Bednarczyka, poddam go może pod głosowanie. Kto jest za przyjęciem wniosku pana Andrzeja Bednarczyka?
4. 4. 5, tak?
Kto jest
5? Jeszcze raz poprosimy. 5.
przeciw?
10.
11. 10?
10.
11. Bo stwierdzam, że wniosek został odrzucony większością głosów. Dziękuję bardzo. Teraz może poddam pod głosowanie przyjęcie całości uchwały wniosku o odwołanie pani skarbnik gminy Bełżyce Beaty Cyrankiewicz. Kto jest za przyjęciem wniosku o odwołanie pani skarbnik gminy Bełżyce Beaty Cyrankiewicz?
4, 5, 6, 7, 8, 9.
Kto jest przeciw?
1,
Kto się wstrzymał?
3, 4.
Stwierdzam, że wniosek o odwołanie pani skarbnik gminy Beaty Cyrankiewicz został przyjęty większością głosów. Zamykam. Tu jeszcze proszę o głos pana burmistrza.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, ja chciałbym poprosić Panią Beatę Cyrankiewicz do mnie na chwilę. Chciałbym Pani Beacie podziękować w imieniu własnym i pracowników naszego urzędu, ponieważ ten czas, pierwszy rok naszej współpracy, naszej kadencji nie był łatwy z różnych powodów. Rozmawialiśmy o tym nieraz podczas sesji Rady Miejskiej. Głównym problemem jest oczywiście stan finansów gminy i na pewno kto by nie był tym skarbnikiem, będzie miał z tym bardzo dużo trudności, aby skutecznie realizować to zadanie. Moje podziękowanie dla pani Beaty jest, mam wrażenie, szczególne ze względu nie tylko, że żegna się z nami jako skarbnikiem tej gminy, ale przez wiele lat była również głównym księgowym w urzędzie gminy, jeszcze wcześniej, zanim ja zostałem burmistrzem, jak i również księgowym w Zakładzie Gospodarki Komunalnej. W związku z powyższym wiele lat poświęciła dla pracy dla społeczności Bełżyc, nie będąc z Bełżyc. Także bardzo serdecznie pani dziękuję i wraz z moimi podziękowaniami wiem, że przyłączają się wszyscy pracownicy naszego urzędu. Także pani Beato, bardzo serdecznie dziękuję za ten rok, ponad rok spędzony razem. Żałuję, że już się rozstajemy, ale rozumiem pani decyzję, szanuję ją i bardzo jeszcze raz dziękuję serdecznie.
Szanowna Rado, Panie Burmistrzu, drodzy Państwo, faktycznie przepracowałam tu ponad <laughs> 10 lat. Jest to moja prywatna decyzja o odejściu z tego stanowiska.
W swojej pracy zawsze wkładam dużo, może aż za dużo serca. <laughs> Także dziękuję Państwu bardzo. Życzę nowemu skarbnikowi dobrej pracy, dobrej współpracy z Państwem i oby było lepiej. I no, finanse państwa, gminy wiecie, jaki jest. Może przez to byłam mało popularna, że mówiłam, że jest źle, ale to nie chodzi o to, żebym ja państwa dołowała, tylko żeby ratować sam cały system finansowy tej gminy. Ja rozumiem różne społeczne potrzeby ludności, ale po drugiej stronie niestety, proszę Państwa, są obowiązki nałożone przez państwo, przez ustawy na gminę, które gmina, czy to się, że tak powiem, Państwu podoba, czy nie, musi realizować. Musi swoje obowiązki wykonywać, z których jest rozliczana. Do tego musi mieć też i pracowników, tak w jednostce, jaki jest urząd, jak i w jednostkach pomocniczych. Wiadomo, wszystko wiąże się z kosztami. Jak to w ekonomii, jak nie wiadomo o co chodzi, chodzi o pieniądze. I tu w tym momencie wiem, że Państwo decydujecie o zamykaniu szkół. Już wcześniej, to znaczy tak, szczerze mówiąc, od lipca na komisjach było już mówione przy różnych analizach robionych tutaj dla możliwości zrealizowania różnych inwestycji. Wszyscy zgodnie twierdzą, że przy tak małej ilości dzieci utrzymywanie tak dużej ilości szkół jest w żaden sposób niemożliwe. To nie chodzi o jakiś zysk ekonomiczny, to jest już niemożliwe do utrzymania. Dlatego, że dzieci jest mało, a nauczycieli musi być tyle, ile musi być i to jest, wiadomo, koszt taki, który nie ma pokrycia w dochodach. Więc Państwo już teraz będziecie decydowali, z czego będziecie rezygnowali, żeby ta gmina mogła dalej normalnie funkcjonować. Jeśli chodzi o wiecznie, że tak powiem, zadawane mi pytanie przez pana radnego Bednarczyka, ja już mówiłam panu wielokrotnie, że to jest moja prywatna decyzja, gdzie ja będę pracować i z kim będę pracować i współpracować i kiedy odejdę. Także to jest moja prywatna decyzja, ja złożyłam rezygnację, także tyle z mojej strony. Dziękuję Państwu bardzo za współpracę.
Dziękujemy bardzo. Zamykamy punkt drugi porządku obrad. Przechodzimy do punktu trzeciego. Podjęcie uchwały w sprawie powołania skarbnika gminy Bełżyce. I tutaj znowu oddam głos panu burmistrzowi.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, zgodnie z tym, co wspomniałem wcześniej, oczywiście identyczna procedura jest do powołania skarbnika gminy. Odbywa się ona na wniosek burmistrza poprzez uchwałę Rady Miejskiej, akurat w tym przypadku mamy Radę Miejską w Bełżycach. Szanowni Państwo, chciałbym, żebyśmy powołali, tak, ponieważ wnioskuję o powołanie pana Piotra Adama Gradowskiego na stanowisko skarbnika gminy Bełżyce z dniem 20 stycznia 2020 roku. Tak jak wspomniałem, pan Adam myślę, że jest znany większości mieszkańcom gminy, mam nadzieję, że również większości radnym, ale tylko przypomnę, że pan Adam pracował w Urzędzie Gminy od 1 czerwca 2000 roku do 31 grudnia 2005 roku jako referent do spraw finansowych, natomiast od 1 stycznia 2006 do 31 maja 2011 pełnił funkcję skarbnika właśnie w gminie Bełżyce. Potem prowadził własną działalność gospodarczą. Obecnie pracuje w Ośrodku Doradztwa Rolniczego w Końskowoli w oddziale w Bełżycach. Także bardzo się cieszę, że pan Adam wyraził zgodę na powrót, że tak powiem, do pracy w gminie i dlatego bardzo serdecznie państwa radnych proszę o wyrażenie zgody na powołanie właśnie pana Adama. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś chciał zabrać głos może z Państwa? Proszę, pan Marcin.
Szanowni Państwo, Panie kandydacie na skarbnika, chciałbym zapytać, jaką rolę w tym momencie pełni Pan w Lubelskim Ośrodku Doradztwa, tak, Rolnego w Końskowoli Oddział Bełżyce? To pierwsza rzecz. Druga rzecz, czy ma Pan jakieś pomysły, jak poprawić stan finansów gminy w zakresie głównie tu myślę o zwrocie VAT-u? Czy ma Pan taki przynajmniej jeden pomysł, że jakiś Pan ma? Także dziękuję.
Dziękuję bardzo. Tutaj proszę, no proszę, to może już to może już tak, żeby później pan Adam mógł odpowiedzieć na oba pytania razem, to może pan Andrzej.
Panie Adamie, pozwolę sobie tak do Pana się zwrócić, bo znamy się przecież nie od dziś. Ja miałem do Pana takie pytanie, bo tu miałem wątpliwości w ubiegłym roku. My jako, powiedzmy, jako organ zwróciliśmy się, czy to Pan burmistrz, czy Pani skarbnik, do firmy, która przeprowadziła nam audyt w temacie naszych środków finansowych. W ten audyt jeszcze wchodziło dodatkowo zrobienie wieloletniej prognozy finansowej i przygotowanie obligacji. Z tego, co się orientuję, to wcześniej ta firma zgłaszała się do nas, ale poprzednia pani skarbnik, to mówię o pani Pasierkiewicz, nie przyjęła tej oferty, bo stwierdziła, że może to sobie zrobić sama w ramach swoich obowiązków. No, w zeszłym roku niestety wzięliśmy firmę, która zrobiła nam ten audyt i z tego, co się orientuję, to będzie nas to kosztowało w sumie około 100 tysięcy złotych. I chciałbym wiedzieć, czy pan by zrobił tak samo, czy powiedzmy starałby się pan sam takie rzeczy zrealizować. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę pan Adam, niech się przedstawi nam tutaj.
Dzień dobry Państwu. Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Wysoka Rado. Parę słów odnośnie audytu. Nie odpowiem Panu, Panie Radny, z prostej przyczyny. Po prostu tego audytu nie znam. Podobnie ma się sytuacja z VAT-em. Nie wiem w tej chwili, jakiego zadania dotyczyło i co było problemem czy można było odzyskać z tego VAT, czy też nie. I kto miałby to zrobić. Następne mam pytanie, czy mógłby pan radny przypomnieć to pierwsze pytanie?
Jaką funkcję pełni Pan w LODR-ze?
A w LODR-ze w tym momencie pełnię funkcję doradztwa rolniczego, zajmuję się projektami z PROW-u dla rolników. W tym momencie piszę projekty do uzyskania części refundacji dla rolników. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze są jakieś pytania? Jeżeli nie ma pytań, poddam pod głosowanie projekt uchwały w sprawie powołania skarbnika gminy. Kto jest za przyjęciem? Kto jest za?
3, 4, 5, 6, 11 za.
Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
3.
Stwierdzam, że uchwała w sprawie powołania skarbnika gminy pana Piotra Adama Gradowskiego została przyjęta większością głosów. Dziękuję. Proszę, pan nowy skarbnik chciał jeszcze zabrać głos. Od poniedziałku.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Panie Burmistrzu, Panie Przewodniczący, Wysoka Rado. Dziękuję za zaufanie. Mam nadzieję, że na część pytań Państwa będę mógł odpowiedzieć już bardzo szybko, zapoznając się z dokumentami gminnymi. Natomiast tu jeszcze osobiste podziękowania dla Pani Beaty, bo rzeczywiście znamy się nie od wczoraj. Pani Beata tu pracuje ponad 10 lat i Pracowaliśmy jeszcze kiedyś razem, więc jeśli mogę sobie pozwolić, dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję bardzo. Zamykam punkt trzeci porządku obrad. Przechodzimy do punktu czwartego. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany zamiaru likwidacji Szkoły Podstawowej w Chmielniku. I teraz proszę o głos pana burmistrza.
Panie Przewodniczący, Szanowni koledzy radni, mieszkańcy naszej gminy. W tym przypadku głos szczególnie kieruję do mieszkańców Chmielnika i Wierzchowisk. Proponuję, aby podobna była sytuacja jak na komisjach, ponieważ uzasadnienie merytoryczne dotyczy obydwu szkół, dlatego będziemy starali się to uzasadnienie też Państwu teraz jeszcze raz przybliżyć w skrócie, jeśli chodzi o tą sytuację, ponieważ tak jak się umówiliśmy, tutaj będziemy bardziej dyskutować podczas sesji, bo Państwo już znają nasze argumenty. Ja oczywiście przypomnę, tak, tutaj już padły słowa, jeśli chodzi o też panią skarbnik Cyrankiewicz, która wspomniała, że sytuacja finansowa gminy jest bardzo trudna i temat szukania oszczędności do w ogóle zbilansowania funkcjonowania gminy już jest tematem od początku naszej kadencji, gdy podsumowaliśmy rok 18. Natomiast wtedy sytuacja jeszcze nie była dramatyczna, natomiast w tej chwili to, co się stało w roku 19, a więc wzrastające koszty funkcjonowania w systemie oświaty powodują, że musieliśmy bardzo mocno się przyjrzeć temu tematowi i wynik tych analiz Państwu dzisiaj został przedłożony, Państwu radnym przede wszystkim, ale również i mieszkańcom. Zresztą radni już mieli okazję w ciągu roku 2019 wielokrotnie zwiększać wydatki na oświatę, co było już bardzo trudne, a było możliwe też i w dużej mierze też dzięki temu, że przesuwaliśmy niektóre zadania, z niektórych zadań zaplanowanych rezygnowaliśmy, a główne zadanie, a więc rewitalizacja Bełżyc, też została przesunięta na rok kolejny i to też w części, którą w tej chwili realizujemy. Druga część rewitalizacji jest na razie nieogłoszona i też będziemy mieli duży problem, żeby znaleźć pokrycie na sfinansowanie tych działań. Stąd też poszukiwania środków, szukania oszczędności. Podjęliśmy również, przypomnę, pewne zobowiązania jako radni dotyczące budowy niektórych dróg. To są droga między innymi jedna na Kolonię Chmielni, która biegnie, druga, jak wiemy, większe też zadanie dotyczące budowy ulicy Kościuszki. Wspólnie to są drogi realizowane inwestycje wspólnie z powiatem, jak również inne nasze zamierzenia, między innymi zaplanowana też na początku tej kadencji termomodernizacja szkoły w Matczynie, na którą uzyskujemy pieniądze, ale na którą też musimy mieć kilkaset tysięcy wkładu własnego. Także pewne rozpoczęte prace przez tą Radę w współpracy ze mną jakby obligują nas do znalezienia środków finansowych na te zadania, a jednocześnie wzrastające bardzo mocno wydatki na oświatę spowodowały, że musimy zacząć rozważać różne koncepcje. Tak jak powiedziane zostało.